Siemaneczko, tutaj wasz ulubiony pasożyt społeczny, Awięc z kanału Dominik. I dzisiaj będziemy oglądali i recenzowali nasze ulubione polskie filmy. Wbrew pozorom nie chodzi tu o farmę mrówek. To będą takie perełki polskiej kinematografii jak Otwarcie hipermarketu Sukcesja Łódź, 248 tysięcy wyświetleń. Tłum ludzi w carrefour w Chełmie, promocja cukru. Oblężenie Biedronki, kropka. Kilkutysięczny tłum walczył o telewizory, wykrzyknik. A tak serio to nie będziemy podniecać się samymi filmami, na których tysiące ludzi stoją w kolejce po jakieś produkty, czy karkówkę z przeceny, czy telewizory, tylko bardziej ocenimy postawę ludzi komentujących, to co lubimy najbardziej. Na start mamy prawdziwą perełkę, oblężenie Biedronki, kilkutysięczny tłum walczy o telewizory. Tak jak widzimy na filmie, mamy tutaj parotysięczny tłum ludzi w wieku tak 60 lat w górę. Ewidentnie możemy po ubraniach ocenić, że no raczej nie ubierają się w misbehave, raczej nie śledzą nowinek na Witkacu. Witkacie? Whiskasie? Mamy tu do czynienia z jak najbardziej normalnymi, przeciętnymi osobami, które nie mają zarobków z kosmosu, wykonują prawdopodobnie proste prace. I to jest jak najbardziej w porządku. Mają normalne życie, no nikt nie powinien czuć się gorszy z powodu tego, że zarabia mniej pieniędzy od kogoś innego. To jest absurdalne. Tak naprawdę cały fenomen tych filmów, w przypadku tego filmu mówimy o 800 tysiącach wyświetleń, polega na tym, że ludzie klikają w te filmiki, żeby pośmiać się, jak ludzie są biedni. Kurwa, głupi, biedni ludzie. Jeżeli chcecie zobaczyć prawdziwe zachowanie godne zwierząt, to nie powinniście oglądać samego filmu, tylko powinniście zjechać do sekcji komentarzy, bo tam są najlepsze przypadki. Tomasz Kowalski pisze zwierzęta, kropka. Kraj trzeciego świata. Bez kropki. No, zwierzęta, no biedniejsi ludzie, kraj trzeciego świata, nie zarabiają tyle pieniędzy, ile Tomasz. Beka, śmieszne, śmieszne, nie mają tyle pieniędzy, co? <laughs> Mamy więcej pieniędzy niż oni, super zabawne. Inkogitantia pisze, ta babcia oczywiście chwyciła 4 paczki herbatników i spierdoliła. 10 lajków. Bo wiecie, babcia, emerytka, rencistka nie ma pieniędzy i nie stać ją na herbatniki w sklepie, tak jak ludzi w sekcji komentarzy. Dlatego wzięła, jak rozdawali, aż 4 paczki herbatników. Jan Kowalski pisze, pierdolone wieśniaki. No kurwa, no bo ludzie ze wsi nie mają tyle pieniędzy, ile ludzie w mieście, ile Jan Kowalski. Jan Kowalski, temu to się powodzi, no kurwa, ale albo pojechał jakiegoś wieśniaka za to, że kupuje w Biedronce, jak jest zniżka. To jest jeden wartościowy komentarz, który znalazłem, a przejechałem już chyba z 40 komentarzy. Big Boss 1982. Dla mnie zawsze byłeś ziomem.
You're pretty good.
Nie ma co się śmiać, to wszystko z biedy i zaściankowego myślenia, które wytworzyło 1200 zł na miesiąc. I to jest właśnie, to jest same sedno problemu. Tu nie chodzi o to, że ci ludzie są śmieszni, bo są biedni. Tak naprawdę największa bieda na tych filmach, jaką możemy zaobserwować, to jest bieda mentalna w komentarzach. To, że ci ludzie ustawiają się w kolejkach, to, że ci ludzie przychodzą tysiącami na otwarcie jakiegoś sklepu, to nie bierze się całkowicie z powietrza. To się bierze z tego, że dla tych ludzi być może zakupienie tej karkówki 2 złote taniej to jest jedyna szansa, żeby zjedli karkówkę w roku. Także zanim wejdziecie w sekcję komentarzy i napiszecie, że są wieśniakami, że są robakami, że są biedakami Głupi, biedni ludzie. Zastanówcie się może, czy to jest kwestia natury tych ludzi, czy to jest kwestia tego, że ci ludzie są zmuszeni do działania w ten sposób. Bo gwarantuję, że gdyby tym ludziom dać pensję po 10 tysięcy złotych miesięcznie, to oni nie szarpaliby się o tą karkówkę 2 złote taniej, tylko jedliby tak jak wy. Dobra, jedziemy dalej. Otwarcie hipermarketu, sukcesja Łódź. Andrzej Pudlarz pisze: jakie wieśniaki, szkoda gadać. Kurwa śmieszne, ludzie ze wsi mają mniej pieniędzy niż ludzie z miasta. A napiszę sobie komentarz, a ich skrytykuję. Żeby nie było, wiem, że tu prawdopodobnie chodzi o epitet wieśniak, w sensie mówi się o kimś wieśniak, jeżeli nie reprezentuje takiego poziomu, jak w tym przypadku Andrzej Pudlarz, który reprezentuje zajebisty poziom, wchodząc pod ten film tylko dlatego, żeby się wyżyć na ludziach biedniejszych od siebie. Dobre. Z tego co widzę po sekcji komentarzy, chodzi tam mniej więcej o to, że po wielkim otwarciu centrum handlowego w twoim mieście, żeby zachęcić ludzi, żeby zapoznali się z nowym obiektem, po prostu rozdawano darmowe burgery. Dylonji pisze: jak niewolnicy pracują za 1300 do 2000 PLN, to co się dziwić, że darmowy burger robi z nich murzynów. Kurwa. Nie wiem nawet, co powinienem bardziej skrytykować w tym komentarzu. Robi z nich murzynów. No, czarnoskórzy ludzie, no bo wiecie, no bo kiedyś byli niewolnikami w znacznej mierze przynajmniej. Czy bardziej jak niewolnicy pracują za 1300-2000 PLN, bo wiecie, oni nie wychowali się w sprzyjającym środowisku jak my, oni nie mieli dostępu do komputerów, nie mieli dostępu do książek, nie mieli dostępu do internetu, nie mieli dostępu do wiedzy w takim stopniu, jakim my mieliśmy, dlatego teraz możemy się z nich pośmiać, że pracują za mniej niż 2000 PLN. Dobre dylądzi. To jest ten typ osoby, która prawdopodobnie nieironicznie ogląda Kruszwila. Jedziemy dalej. Tłum ludzi w Carrefour w Chełmie. Promocja cukru. Film, który ma 871 tysięcy wyświetleń. Film jest z zeszłego roku, więc mamy w sumie dość aktualny materiał tym razem. I tak jak widzę właśnie na filmie, po raz kolejny mamy do czynienia z emerytami, z ludźmi, którzy no wiadomo, nie mają tak dużo pieniędzy jak młodzi, wykształceni komentujący. Także no można było się spodziewać, że jeżeli gdzieś będzie możliwość zakupienia cukru złotówkę czy 2 złote taniej niż w punkcie B, no to wiadomo, że pójdą i będą się rzucali w tej kolejce o to, no bo być może dla nich taka oszczędność to jest w tym momencie kupić lek albo go nie kupić. Ciekawe, co wy byście zrobili w tym momencie. Ciekawe, czy wszyscy komentujący postawieni w ich sytuacji szybko założyliby własną firmę i zarobili miliony, czy może jednak poszli do tego sklepu, gdzie jest taniej, żeby kupić sobie lekarstwa za te zaoszczędzone pieniądze. Nie, założyliby firmę. Kami LPM pisze: czemu to nie jest w kategorii zwierzęta? Znak zapytania. 39 lajków. Dlatego, że kategoria zwierzęta jest akurat w sekcji komentarzy. Nonej pisze: co za Polaki, robaki, kurwy.
Rzucam im trochę cukru, a ci już gotowi się pozabijać, przecinek, żeby zaoszczędzić kilka zły kropka. Co za Polaki robaki. Udostępnić im sekcję komentarzy, żeby pośmiać się z biedniejszych od siebie, to od razu muszą się rzucić i napisać komentarz, żeby udowodnić, że mają więcej pieniędzy. Dobre. Wodnik Dom napisał z kolei zajebisty komentarz podsumowujący tą sprawę. Kiedyś też będziecie mieć 70 lat, ale emerytury nie będziecie mieć żadnej. Oczywiście też żadnych oszczędności. Ciekawe, co o was będą pisać wasze wnuki. Nie no, oczywiście wszyscy, którzy to komentują, to będą parówkowi potentaci w wieku 70 lat. To teraz jeszcze nie mogą, no bo ich rodzice im nie pozwalają, potem ich babeczka z przyrki trochę dupi, więc no nie mają czasu założyć własnego przedsiębiorstwa, ale jak tylko wyjdą z gimnazjum, a potem jak tylko wyjdą z liceum, a potem jak tylko, nie wiem, skądś wyjdą, to z pewnością założą swoją firmę i nie będą zarabiali 2000 zł miesięcznie, tylko będą zarabiali setki tysięcy, a nie jak te robaki stojące w kolejce. Royer napisał: Serafin czekamy, haha. I wiecie co? Serafin nagrał o tym filmik.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na naszym kanale i na samym wstępie.
Na samym wstępie chciałem powiedzieć, że to jest pierwszy filmik Serafina, jaki obejrzę w życiu i w tym momencie nie żartuję. Więc będziecie mieli specjalne po prostu creme de la creme reaction video.
Na samym wstępie, póki jeszcze mam twoją uwagę, chciałem zaprosić cię do subskrybowania tego kanału.
Na samym wstępie zapraszam was do dania mi łapki w dół i napisania w komentarzu jebać biedę, jestem parówkowym potentatem. To bardzo, bardzo mi pomaga. Nie zapomnijcie też dupnąć w górę. <laughs> Przepraszam, za każdym razem niesamowicie mnie bawi, jak ktoś nie może nawet zacząć filmu i już musi żebrać o te swoje subskrypcje. No. Są czasami <laughs> takie template'y, intro by Przemo X Minecraft 2000. <laughs> Jestem przekonany, że jak się to SP wyszuka gdzieś w Google, to wyjdzie nam template.
Walka o cukier, który był przeceniony, wiecie o ile? O złotówkę. Złotówkę. Wiecie, co to jest złotówka? Metaforycznie można powiedzieć, że złotówka to jedno wielkie nic. Złotówka to gówno.
Ja na moim merchu zarabiam kurwa 20 razy tyle na jednej koszulce. Czy rozumiecie to? Wy rozumiecie te pieniądze? Czy dalej zarabiacie 1200 z emerytury? Wy wiecie, co to jest złotówka.
Złotówka to po prostu nawet nie pieniądz.
Drogi Serafinie, jeżeli masz miesięcznie 1200 zł, połowa z tego pójdzie ci na rachunki, druga połowa w większości pójdzie ci na wyżywienie i jakieś podstawowe potrzeby, zostanie ci tam może 50 do 100 zł luzu miesięcznie, to tak, złotówka to jest dużo pieniędzy. Jeżeli miesiąc w miesiąc musisz się ściskać ze swoimi pieniędzmi, żeby zmieścić się w określonych bardzo ścisłych ramach i kupić sobie leki, bez których po prostu nie możesz funkcjonować, nie możesz żyć, dosłownie, to tak, złotówka to jest duża oszczędność.
Nie widziałem jeszcze nigdy w życiu ludzi, którzy o złotówkę przecenioną na cukrze, który nie jest niezbędny do życia, odpierdalają taką szopkę.
Cukier nie jest niezbędny do życia, to jest bardzo mądre zdanie, ale jest jeszcze taka sprawa, że No, ludzie jednak też chcieliby mieć coś dla siebie od życia i na przykład dla ciebie to może być, nie wiem, zajebisty posiłek albo impreza w sobotę czy w piątek wieczór, ale dla osoby, która ma miesięcznie parędziesiąt złotych luzu, to raczej te rzeczy odpadają, raczej nie pójdzie najeść się w restauracji, tylko właśnie rozrywką, czy tam przyjemnością, czy czymkolwiek takim w jej przypadku będzie właśnie cukier za 3-4 złote. To, że będzie mogła sobie posłodzić herbatę, to jest właśnie przyjemność, to jest coś, co lubi zrobić. Na więcej sobie nie może pozwolić, takie są realia. To jest podstawowy problem, to jest to, że ludzie to nie są roboty i ludzie po prostu czasami potrzebują mieć coś ponad sztywno nakreślone ramy. Jeżeli w tym przypadku to jest cukier, to okej, no ja jestem w stanie to zrozumieć, że dla kogoś możliwość posłodzenia herbaty jest właśnie przyjemnością.
Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie ten sam film, który ja widzę? Gościu mówi, kobieta za mną upadła, ale kto by się tym przejmował? Przecież kurwa jest cukier w promocji.
Na szczęście nasz Serafin jako bardzo empatyczna osoba jest bardzo wrażliwy na potrzeby ludzi biedniejszych od siebie, więc dzień w dzień jeździ do tego Lidla i pilnuje, żeby nikt się nie wywrócił, a nie nagrywa filmiki, żeby zarobić na tym, że ludzie są biedni i ludzie się wywracają o ten cukier. Jeżeli tak bardzo chcesz pomóc tym ludziom, to nie rób z nich błaznów przed pół milionem ludzi.
Czy ten problem nazywa się bieda? Otóż odpowiadam nie. Nie jest to bieda. Myślę, że człowiek, który jest naprawdę biedny, wolałby kupić chleb, a nie zgrzewkę cukru. Bo jeżeli jest naprawdę biedny, to po prostu nie słodzi i herbatkę pije gorzką.
Wow, mamy tu bardzo, bardzo trafną analizę profesora Serafina na temat tego, czym jest bieda i kto tak naprawdę jest biedny. Otóż nie, bieda to nie jest tylko i wyłącznie stan, w którym nie jesteśmy w stanie kupić sobie absolutnie nic poza najbardziej podstawowymi artykułami w stylu opłacić sobie najtańsze lokum i jeść tylko i wyłącznie czerstwy chleb. To jest temat trochę szerszy, bo co powiesz o ludziach, których stać na to lokum, stać na jakieś najbardziej podstawowe żywienie, stać na parę lekarstw, których potrzebują i zostaje im 30 zł luzu. Jak nazwiesz tą grupę ludzi? I dlaczego w ogóle śmiesz twierdzić, że ci ludzie nie mogą przeznaczyć pozostałych im pieniędzy na cukier albo coś innego, co po prostu da im choć odrobinę radości w życiu? Jak nazwiesz tych ludzi? Czy to są dla ciebie bogaci ludzie? Czy to są dla ciebie ludzie, którzy nie musieliby stać w tych kolejkach? Bo ja gwarantuję, że ci ludzie nie stoją w tych kolejkach i nie rzucają się o cukier za złotówkę mniej hobbystycznie. Tak, to właśnie jest bieda, drogi Serafinie. To jest dokładnie bieda.
Może są jebnięci, są po prostu bez kultury i w umysłach mają coś takiego, co nazywa się komuna.
Chrum, chrum, kapitalistyczne świnki. Jak tam wasza komuna? Jak tam? Dalej stoicie w sklepach po cukier? Już nie trzeba, już kurwa nie musicie sobie wieszać tych papierów toaletowych dookoła szyi. To już jest przeszłość. Zamiast stać w tej kolejce, kupcie sobie lepiej trochę merchu Serafina. To tak, to robią kapitaliści dzisiaj.
Wydaje mi się, że przeciętny Sebik z Karyną mieliby więcej kultury w swoich ortalionowych dresach niż te osoby.
Problem w tym, że właśnie Sebix bez Karyny, którego teraz oglądam, nie ma wcale więcej kultury od tych ludzi.
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to właśnie jest najgorszy typ klienta. Same staruchy.
To jest najgorszy typ klienta, same staruchy.
Nie ma to jak Serafin, wiecznie młody, i jego armia poważnych krytyków biedy. Oczywiście zawsze będą młodzi, zawsze będą paróweczkowymi potentatami, którzy zarabiają grube miliony i nigdy nie będą potrzebowali pójść po cukier za złotówkę mniej. Nie, to nie dla nich.
Wydaje mi się, że dla tych ludzi i dla komunistycznej mentalności nie ma już ratunku. Jedyny komentarz, który mogę przywlec tutaj na koniec tego filmu, to dwa słowa. Ja pierdolę.
Ale tu nie chodzi o komunistyczną mentalność. Nieważne jaki masz system, jeżeli ludzie są biedni, to tak, będą biedni. Jeżeli postawisz ludzi wychowanych w Wielkiej Brytanii, wychowanych w Holandii, wychowanych w Belgii i postawisz z drugiej strony ludzi wychowanych w Rosji, wychowanych w Polsce i dasz im 1200 zł miesięcznie, to gwarantuję, jedni i drudzy będą mieli tak samo przejebane.
Dlaczego pod tym filmem jest kategoria rozrywka, a nie kategoria zwierzęta?
Najsmutniejsze jest to, że to samo mógłbym powiedzieć o twoim filmie. Szczerze mówiąc, jest to trochę przerażające, bo z tego co widzę w pasku polecanych, to nie jest jedyny taki film Serafina. Wygląda na to, że gość dosłownie robi film reakcyjny o każdej promocji, gdzie ludzie się rzucają o tańsze produkty. Pozostaje mi jedynie życzyć Serafinowi, żeby on nigdy nie musiał się znaleźć w takiej sytuacji, gdzie będzie naprawdę musiał stać w kolejce po produkt o 2 zł tańszy. I to jest właśnie calutki przekaz dzisiejszego filmu. Najniższy poziom reprezentują nie ci ludzie, którzy stoją w tych kolejkach i którzy po prostu no czasami w sposób bardzo mało kulturalny, ale no na pewno nie bez powodu rzucają się o tańsze produkty, tylko niższy poziom reprezentują ludzie, którzy wyśmiewają ich publicznie i trzepią grubą kasę, komentując takie osoby. Tak czy inaczej, to był dzisiejszy materiał. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie i wysłuchanie mojej opinii. Nie zapomnijcie dać w komentarzach znać, co o tym myślicie, zapierdolić łapeczki w dół, napisać jebać biedę, ja jestem paróweczkowym potentatem.